Czucie siebie, czucie siebie. Wilgotna koszulka, czucie, rozpoznanie czucia, odniesienia do czucia swojego wilgotności, że właśnie ej, wtedy czuć, że ej, ej, że tam coś bielo właśnie płynięcie w nas, czyli szpiegostwo. Od Jezabelówy antyrządowej, wprowadzającej nierząd względem Jezusa Chrystusa Nazaretu, nierząd antychrześcijaństwa, antychrystyzm z Gogmagogami, <clears throat> robiąc z chłopców diabłów, debili, dziewczynki też kolejnej Jezabelówy, to manipulacja i narracja, prawdziwa zazgrywka w Polsce, bo w USA to Jezus Chrystus Nazaretu, to u nich wierzę, to jest dorosły mężczyzna. Dorosły, młody, dorosły, silny, wiedzący, co drążyć w życiu, robić, jak zachować się fair play, znający prawo Boże natury, wiedzący, jak się zachować na drodze i w ogóle, żeby być fairem, jak być fairem i działając fair. A w Polsce tak już było, że bobo, kiedyś może nie, ale to bobasek, <clears throat> rzekomo jakieś sny, wizja, to sny wszystkie dzieci na świecie mają i dużo więcej snów, dużo więcej widzeń, dużo więcej rozpoznań, dużo więcej fajnej atrakcji, zabawy, czerpalności z tego, że nie żyją snami, tylko żyją po prostu właśnie zdrową metodyką chrześcijańską, stosując metodykami chrześcijańskimi, chrześcijaństwem się zaprawiając i są do przodu bardziej ku swoim godom, realizacji właśnie siebie, za życia jako ukochana do pary z osobą, do pary i posiadanie dzieci zdrowych i gwarantowanie dzieciom tego samego, czując dumę swoich przodków, praprzodków, praprzodków po czasy Marii i przodków i tak dalej, i tak dalej. Przodków, praprzodków i tak dalej. Czując dumę Jezusa Chrystusa Nazaretu. A ta wasza wiekuista, ta wielonicość, szpiegostwo w głowach, w oczach, to się ludzie na to nie godźcie, to jest szpiegostwo wiekuista, to jest wiekuista, nazwać to wiekuista, bo to takie robi się te animacyjne, takie jakieś te dzieciom pochmurka, czy taka szynica, czy coś tam, coś tam, a to się człowiek wystarczy zamówić w renomie na drugiego. To naprawdę to wygląda. Demony takie, żeby się pożreć, a tylko wiecie, tam manipulacje robią, naloty, jakieś tam magię, żeby to przykryć demonizmowo jakąś tam opowiastką, czy jakaś tam wizja bajka, a w chrześcijaństwie zawsze było, no po prostu ten demonizm to demonizm. A nie, że jakaś tam narracja, że to może jakaś tam tego, bo jakaś problema, że gdzieś któreś miały, że nagwałta i potem, że nadrobić zamiast, to jakaś opowiastka, zamiast skorygować w kościele, magia, o, se utworzyły. Co niech się z tym samo porają i niech nie nakładają na nas tej swojej światłości wiekuistego nagwałcania i wiekuistego gwałcenia. Bo to żadna dobra światłość, żadna chrześcijańska, żadna chrystusowa. Antymiłość jest to światłość, antyżyciu, antyewolucji, antyprzetrwaniu tej planety. Złe.
Beautiful day, beautiful day, beautiful day. Szpiegostwo, którzy bawiliście się w tej Polsce. Którzyś jacyś. Ciągłe zamykiwanie, kto coś ma, co kto wie. Jak ktoś coś wiedział za dużo, to szuruburu albo jumy i sobie przyodzianie, a innym napychanie komuś temu demonizmu, debilizmu, idiotyzmu, czy nakładek typu swojego idiotyzmu, że to ktoś ma się borykać z tym idiotyzmem, czy z jakimś pochłamem, pochłamowatością nie tą, na kogo narzucili, tylko od tego, co kto to przerzucił i boryka się z tym, a jak tam coś będzie akceptowane, takie były też mowy, albo tam coś później dopiero po odchórkowaniu, to tam jak się człowiek namodlił, się na głowie o co chodzi i dlaczego co się dzieje. I takie osłanie chorób na innych, tego, żeby ten się ktoś uporał, bo sami zamiast się uporać, to myślą, że się uporają w ten sposób z choroba. Nie, bo w ten sposób zrobili jeszcze gorzej. Chorobę światową. Piekło, upieklenie, opóźnienie w realizacji Eden. Gra na zwłokę czasu, w czasie, gra na zwłoku w czasie. I wiele zwłok. To niech już będzie rozsądzone, proszę. Ave Maria, Jezusie Chrystusie Nazaretu, wszyscy święci. Natura. Planeto Ziemię, rozsądź proszę, Duch Boży, Jezusa Chrystusa Nazaretu. Summa summarum, amen. Summa summarum znaczenie znaczące Duchu Boży Jezusa Chrystusa Nazaretu. Ta siła dobra, przetrwalnicza w kosmosie, w renomie opinii kosmosu, a nie jakiegoś bożka, co chciał sobie pod swoja wizja diablenia, debilizowania, opieplania, jumania, okradania, łgania, bluźniania, zagrywań wszelakich ciągłych i życia ciągłymi zagrywaniami do utajania zamiast pójścia i zaprzyznania się i korygowania względem wszystkich przodków przodków spraw tak, żeby wszystkie były uzadowolone, odszkodowane, w sensie pocieszone odszkodowaniem, opracowane, że względem ich potomnych, to jest tych, którym to czyniono. I tak jak należy, a nie, że później, czy gdzieś po śmierci dopiero. Od razu, a nie gra na zwłokę czasie. Oh. Beautiful day. Beautiful day. Chcieliście, którzy po prostu zagraliście sobie Boga z ludźmi, względem ludzi i czyniliście wielkie zło. Złamaliście pierworodny, popełniliście pierworodny grzech. Jest jeden Bóg. Bóg jest sędzią sprawiedliwym, który za dobre wynagradza, a za złe karze.
I którzy sobie przewidzieli, że są tym Bogiem i sobie tak pograli ludźmi i światem. Popełnili pierworodny grzech. Debile. Bo Chrystus był 2000 lat temu, odkupił ten z grzechu i Adama i Ewę. I ludzkości dał pokaz i to było 2000 lat temu. Kościoły są 2000 lat. Ksiąg, internet jeszcze w dobie już od 10, od ilu dziesiątek lat jest internet dostępny, jest taka opcja możliwości. Edukacja, można opłacać ludzi, nawet są za free online, PDF-y. Jest też Deon, Biblia na deon.pl, za free można też, można M4A czy M, czy inne formatu do słuchania na słuchawkach, no droga chce posłuchać jakaś tam, żeby poznać prawo Boże, nie? Jak ktoś nie wie tam. To się sugerować w życiu za życia w każdych ruchach, jak ktoś nie był doedukowany, czy ktoś był edukowany, a potem coś jakoś dziwnie wyszło, żeby może się stało dziwnie, to chodzi się do kościoła. Fajnie, ja życzę, że w tym kraju się poprawi. Będą mogli się ostawać inni, przybywać. Chrześcijanie. Jeszcze 2 ponad lat temu było tak w porządku, fajnie w miarę, nie? W Polsce. A tak utajanie, utajanie, utajone mieli. Swoje antychrześcijańskie zagrania. Aż ktoś dał jakaś taka ta przyzwolenie, ta karta otwarta i nie wiadomo co, no te hasło o zabraniu firm, to było bardzo dobre posunięcie. I wtedy machina ruszyła. I ja nie słucham dzieci, tak na przykład, które mówią, mają przysłociutkie minki, piękne słówka, piękna mowa w sensie tu. I zachowanie takie piękne, żeby tylko piękności, pięknie i tam, że manipulacja. Chyba że osobiście przyjdą, to mogę posłuchać, ale też niech się bawią. I to modlitwę miałem słałem. Dzieci powinny tak. Do swoich dziadków, babci, jak rodzice mają problemy i nie umieją edukować, to nie, że z uporem, że najlepiej wiedzą najlepiej, tylko wtedy w odniesieniu edukacja powinna być chrześcijaństwo, mistrzowie lepsi, zawsze uznać sobie psycha, że nie są najfajniejsi, najlepsi, the best, tylko że są inni, którzy potrafią dużo więcej przekazać, fajnie i wtedy można się tym douzupełniając być jeszcze fajniejszym siebie, w tym świecie dzieci potomnych i w ogóle. Informacja warta właściwa, rozsądzona chrześcijańsko i postępowo. Chrześcijaństwo postępowe jest z natury, bo jest bez diabłów, to tak. Bez diablic też. I dzieci powinny być w ogrodach albo na polanach, natura z rodzina i to codziennie jak najczęściej, jedzonko, ćwiczenia psychoruchowe, z dala od chemii, zapachów sztucznych, sztucznego światła, od niepotrzebnych jakichś treści, hałasu, informacja, muzyka, naturalne odwdzięczenia i przy rodzicach, którzy się kochają, tulą, całkują, tańczą, radują się bycie przytulony z dzieckiem, planują coś nie za dużo, nie za wiele, jakaś po prostu bycie w tu i teraz, radowanie się, radując się, że jest kościół, że jest ksiądz, że jest edukacja, że tamtym ludziom można powierzyć edukację w sensie dziecka i że babcia, i zrobić tylko tyle, i dopatrzyć tylko właśnie, czy babcia tam doposilić, właśnie coś przynieść na przykład ze sklepu, coś wspólnie zrobić, odciążyć babcia, babcię też na jakieś te, dziadka nauczyć na przykład masażu dla babcia, inspirować młodych, najmłodszych, żeby mieli jeszcze lepiej, to fajna kultura taka chrześcijańska, fajna. To ładnie mieli elektryki, świateł, internet, Wi-Fi, sieć w trumnie, sieć w trumnie, sieć w trumnie za życia. Po co to im? To dzięki Leokadii Zacnej, Leokadii Kowalonek, to wiem, taka nauka. Właśnie w trumnie to nie ma co życia. W trumnie w sensie w życiu swoim. Żywo. Like in Ireland they have. In USA, be yourself. I love you when you are be yourself. When you are yourself and you are okay and fair.